Dlatego, że Schippers jest wolniejsza na tych pierwszych trzech krokach, że łatwiej będzie jakby Ewie gdzieś uciec po prostu. Cymanauskaja, wicemistrzyni młodzieżowa, wicemistrzyni Europy z Bydgoszczy 2017 za Ewą Swobodą na 100 metrów. Ona 7,21 w tym roku. Crystal Abuah, 20-latka, niespełna, skończy dopiero w sierpniu. Brytyjka 7,19, szalenie zdolna. Za chwilę Mujinga Kambundji, 2 lata temu w Belgradzie była tuż za Ewą Swobodą. Rekord życiowy świetny, 7 sekund 3 setne. Ona ma też brązowy medal halowych mistrzostw świata, więc potrafi się sprawdzić w walce z tymi zawodniczkami z Wybrzeża Kości Słoniowej, z Jamajki, ze Stanów Zjednoczonych. Asha Philip broni tytułu. 7,06 rekord życiowy, 7,12 w tym sezonie, 7,19 w półfinale przed własną publicznością. Dafne Schippers, wielka, mocna dziewczyna, zaczynała od siedmioboju, w którym zdobywała przecież nawet medal, nie tylko, że była mistrzynią świata juniorek, ale brązową medalistką mistrzostw świata seniorek w 2013 roku, a potem te medale na 200 metrów. Schippers 7,00, współrekordzistka Holandii, współrekordzistka halowych mistrzostw Europy z Nelly Cooman ze swoją rodaczką. Ewa Swoboda, nasza rekordzistka, wicemistrzyni poprzednich halowych mistrzostw, wicemistrzyni świata juniorek, młodzieżowa mistrzyni Europy, najzdolniejsza, najlepsza w Europie, najszybsza w eliminacjach, w półfinale. Aija Del Ponte ze Szwajcarii, 7 sekund 17 setnych, a więc kolejna oprócz Kambundji Szwajcarka. I wreszcie Maja Michalinec, reprezentantka Słowenii na skrajnym ósmym torze. Ewa trzecia u dołu, nad nią Skipper, nad nią Philip i nad nią, nad Philip Kambundji. Te cztery chyba będą się tutaj liczyły głównie w walce o medale. Ważna chwila, tak byśmy chcieli, żeby Ewie wszystko dobrze poszło, żeby poszło szybko i luźno, bo każde spięcie też jest wrogiem prędkości. To kiedyś ćwiczył Borzow, wkładał do ust w czasie treningów zwiniętą rulonik papieru i tak ćwiczył, żeby go nie spłaszczyć wargami, żeby mieć luźną twarz, bo od tego luzu gdzieś tu górą bierze się także luz w obręczy barkowej, luz w korpusie, wreszcie luz w nogach, bo to one biegną, pokonując te tu tylko 60 metrów. Kambundji, Swoboda, Philip, Schippers. Kambundji na trzecim, Philip na czwartym, Schippers na piątym, a my całą duszą, całym sercem z Ewą Swobodą, z Iwoną Krupą, jej trenerką, z całą polską ekipą, za Ewę, za 60 metrów, za może rekord polski,
Dobry start.
za złoty medal, za dobry start.
Przede wszystkim to, co powiedziałeś. Nie można na początku się usztywnić. Musi patrzeć tylko przed siebie. Jej tor i ona sama na tym torze. Jak nie będzie usztywnienia, będzie pięknie.
Jest Ewa z przodu, na pewno przed Schippers ruszyła Filip, ale Ewa ciągnie niesamowicie, musi być pierwsza, jest pierwsza, jest mistrzynią Europy, 7:09, a więc jest szybciej niż w półfinale, nie ma może rekordu Polski, ale jest złoto, jest złoto, średnia prędkość powyżej 30 km na godzinę, szybciej od tramwaju w pełnym pędzie miejskim między przystankami.
Jest pierwsza! 7:09!
Ewa Swoboda, może przez moment zawahaliśmy się, bo taki był gdzieś po czwartym, piątym kroku taka niepewność, że może ta Filip jednak ucieknie. Nie, to Ewa uciekła i Filip, i Schippers, i Kambundji jest najszybszą Europejką pod dachem Glasgow, pod dachami Europy.
Ona płacze, ona nie wierzy, bo to jest teoretycznie kropka nad i, no bo piękne eliminacje, piękny półfinał i się wydaje, no cóż, trzeba wejść w bloki i zrobić swoje. Nie, proszę państwa, otóż nie. To jest najważniejszy sprawdzian, to jest ogromna presja. Właśnie wtedy, jak wszyscy tego oczekują, jak ona widzi, że jest najlepsza, że ma najlepsze czasy, trzeba tą presję udźwignąć. Mówiliśmy dzisiaj przy okazji Pawła, Piotra, że oni dźwigają ten ciężar, bo po nich się spodziewa najlepszych sukcesów i wyników i tak samo po Ewie. Oczekiwaliśmy tego startu, ale ona musiała to dźwignąć. To jest właśnie cecha mistrza. Trzeba umieć wejść w bloki i zrobić to, co się teoretycznie robić potrafi, ale udźwignąć presję wszystkich i pokazać, że się jest najlepszym.
Można być mistrzem treningów, mistrzem prób pośrednich, mistrzem eliminacji ćwierć i półfinałów, ale być mistrzem finałów to jest sztuka i tę sztukę posiadła Ewa Swoboda. Proszę jeszcze raz zobaczyć, Schippers goniła, ale nie dogoniła. Przegrała o 5 setnych Brytyjki za Holenderką, a broniąca tytułu Filip z brązowym medalem.
I teraz uwaga, bo Ewa została w blokach, poczekała, nie chciała tutaj zaryzykować falstartem. 0,197, najgorsza reakcja startowa w finale, ale to nie miało znaczenia. Ona jak wyszła i poczuła krew, i poczuła, że się przesuwa do przodu, to już po 30 metrach była z przodu, a potem mknęła do mety. Widać było, że została, no bo przecież Schippers startuje kiepsko, a wystartowała lepiej niż Ewa Swoboda, ale tutaj nie można było nawet na moment zaryzykować, bo wszystko było za blisko, wszystko było w zasięgu ręki, więc chciała być pewna, czekała w blokach do końca, czekała na strzał startera, wystartowała, była skoncentrowana, no i co tutaj dużo mówić, ogromne wzruszenie.